Witam wszystkich, ja jestem Krwawy Joe, a to jest lista gier, które przykuły moją uwagę wychodzących w czerwcu. Zapraszam. Killer Klowns from Outer Space, The Game, 4 czerwca. Oparta na licencji popularnego filmu z 1988 roku gra skupiona na rozgrywkach przez internet. Na różnych mapach z losowo generowanym rozstawieniem budynków i broni trzech graczy wcieli się w mordercze klauny, a siedmiu w broniących się przed nimi mieszkańców. Zarówno jedna, jak i druga grupa korzystać będzie z unikalnych zestawów umiejętności i broni, a mieszkańcy wybiorą spośród pięciu klas postaci. Twórcy obiecują, że poziomy zostały zaprojektowane tak, by pozwolić graczom organizować taktyczne i zaplanowane akcje, więc wystarczy jeszcze zebrać odpowiednią ekipę i na pewno będzie w dechę.
The sooner we shut down this invasion, the better our chances. No, please, no!
Chernobyl Liquidators, 6 czerwca. Pierwszoosobowa gra od polskiego studia, w której wcielamy się w różne osoby zajmujące się usuwaniem skutków wybuchu reaktora jądrowego w Czarnobylu w 1986 roku. Będą to zarówno cywile, jak i wojskowi, sprostać zatem będzie trzeba różnorodnym zadaniom. Gaszenie pożarów, usuwanie promieniowania, wysiedlenie ludności, wybijanie skażonych zwierząt to wszystko rządowe rozkazy, które otrzymamy i nieraz przyjdzie nam dokonać ciężkich wyborów, czy wypełnić wolę przełożonych, czy przeciwstawić się jej. Po drodze odkryjemy wiele tajemnic związanych z wybuchem, a rozgrywka stawiać ma na jak największy realizm. Mam wrażenie, że jak na razie każda praca, w jaką mogliśmy się wcielić w różnych symulatorach, to nic w porównaniu z tą tutaj. Sneak Out, 6 czerwca. Multiplayerowa gra free-to-play od polskiego studia, w której pięciu graczy wciela się w pingwiny zagubione w ponurym zamczysku, a jeden w polującego na nich żniwiarza. Najbezpieczniejszym wyjściem dla pingwinów jest ze sobą współpracować podczas przechodzenia zręcznościowych wyzwań i rozwiązywania zagadek. Mogą też one korzystać z różnych zdolności, które pomogą im w ukrywaniu się czy zastawianiu pułapek na łowcę. Ten również ma swoje sposoby na tropienie pingwinów i wywabianie ich z kryjówek w celu unicestwienia. Dobra gra na kilka zabawnych rundek ze znajomymi w letnie wieczory.
Smurfy Village Party, 6 czerwca. Papa Smurf postanawia zorganizować wielką imprezę, na której muszą się pojawić wszyscy mieszkańcy wioski. Musimy więc pomóc roznieść zaproszenia. Uwaga jednak, bowiem Gargamel też już o wszystkim się dowiedział i na pewno będzie chciał pokrzyżować nam plany. W grze rządzą dwa tryby: przygodowy, w którym odwiedzimy mnóstwo lokacji, odwiedzając około 100 Smurfów, oraz imprezowy. W tym drugim możemy zagrać lokalnie z trzema innymi graczami, a do rozegrania jest 50 różnych minigier sprawdzających naszą prędkość, celność, szczęście lub pamięć, a także wysportowanie. Lato to idealna pora na wspólne gry z rodziną i przyjaciółmi, pozostaje więc życzyć tylko dobrej zabawy. Empires of the Undergrowth, 7 czerwca. Ciekawa gra strategiczna, w której przejmujemy kontrolę nad mrowiskiem. Chcąc zaspokoić potrzeby królowej, potrzebujemy pożywienia i powoli rozbudowujemy tunele i kolejne komnaty. Uważać jednak trzeba na inne stworzenia chcące pokarmu, jak i całe obce kolonie mrówek. Na powierzchni toczyć będą się walki, a zależnie od rodzaju naszych podopiecznych posiadać oni będą własne mocne i słabe cechy. Gra posiada kilku trybów rozgrywki dla pojedynczego gracza i narrację wyjętą wprost z filmu dokumentalnego.
The colony is starving. There is not enough food to feed the new brood. The ants must fight. The queen is in imminent danger.
Drug Dealer Simulator 2, 20 czerwca.
After the big Colombian in the dust, the public was relieved.
Cytując klasyka, jak dobrze jest być złym, a na poważnie mamy przed sobą drugą odsłonę symulatora dealera narkotykowego, gdzie zaczynamy od kupowania jakiegoś syfu i sprzedawania go z zyskiem.
For bad motherfuckers like us, meant two things: war and opportunity. Everyone from the small fish to the oldest was desperately trying to get in our society, and we were aiming high, baby.
Z czasem zdobywamy coraz więcej klientów i sami zajmujemy się oczyszczaniem i mieszaniem substancji tak, by osiągnąć jakość zadowalającą najbardziej wybrednych klientów.
In this profession, you gotta go all the way or you never try.
Kupujemy i ulepszamy nowe kryjówki i laboratoria, a także zatrudniamy ludzi, którzy będą dla nas biegać i awansować w ustalonej przez nas hierarchii.
I ain't a big fan of violence, but sometimes, well, someone has to.
Jeśli nie damy się dopaść ani policji, ani konkurencyjnym gangom, z czasem urośniemy do rangi barona narkotykowego, zupełnie jak na filmach.
It's gotta be easy, that's for sure. But I ain't the type of guy to And how about you? If we're gonna do this, you better have your guard up and your bullet chambered. There's a lot of fun and pleasure on that road, I ain't gonna lie to you. But there's a cost for that, and it's priced in darkness. But hey, we ain't gonna worry about that now, are we? No risk, no fun, as they say. Ain't no bit of darkness gonna stop our dreams, right?
Elden Ring Shadow of the Erdtree, 20 czerwca. Długo wyczekiwany fabularny dodatek, w którym przeniesiemy się do krainy cienia, by poznać jej dzieje i zmierzyć z rządzącymi tam bóstwami. Jako że jeszcze nie grałem w podstawkę, to nie będę mówić nic o fabule, ale cieszę się, że będę mógł pochłonąć tę wielką przygodę w wersji kompletnej. Z nowości mapa ma mieć wielkość mniej więcej taką jak Pogrobno z podstawki. Znajdziemy 8 nowych rodzajów oręża, a siła ataku bohatera będzie rosła wraz ze zdobytymi wspomnieniami pokonanych bossów, ale także zależnie od statystyk. Akcja dodatku toczy się równolegle z podstawką i tak samo jak tam będziemy eksplorować, walczyć z wrogami i bossami, odkrywać skarby i nowy sprzęt i ginąć na potęgę.
Be on the losing side of a war.
Mother, wouldst thou truly lordship sanction?
Workers and Resources, Soviet Republic, 20 czerwca. Mocno rozbudowany pod względem możliwości i wymagań City Builder, w którym dostajemy do dyspozycji odpowiedni teren, na którym rządzić będziemy własnym fikcyjnym państwem Związku Radzieckiego. Grę cechuje duża swoboda w sposobie prowadzenia, wiadomo jednak, że będzie trzeba na siebie zarabiać. W tym celu zbudujemy zakłady pracy, mieszkania dla pracowników, szkoły do ich edukacji, przedszkola dla ich dzieci, transport publiczny, by się przemieszczali, drogi, by rozprowadzać towar i inne rzeczy, by zaspokoić wymagania i potrzeby ludności. Swoje towary sprzedawać będziemy na wschodzie lub zachodzie i decydować, co i gdzie się opłaca. Niby śmiesznie, ale poważnie. I to już wszystkie gry, które zwróciły moją uwagę wychodzące tym razem. Dajcie znać, co jeszcze pominąłem, a my zobaczymy się w kolejnej części już za miesiąc.